Chcecie wiedzieć, jak się robi z was idiotów na wasz własny koszt? To patrzcie. Wielkie firmy technologiczne, jak Amazon, Google i Microsoft, wpadły na genialny pomysł. Sztuczna inteligencja. Super. Tyle, że te ich centra danych żrą tyle prądu, że zaraz zabraknie go dla reszty kraju. Mówi się, że do dwa tysiące dwudziestego ósmego roku będą pożerać dwanaście procent całej energii w U S A, a sieć tego nie wytrzyma. Więc co robią giganci? Budują sobie własne elektrownie, stają się graczami na rynku energii, a my mamy za to płacić. No i teraz najlepsze. Kto ma zapłacić za rozbudowę całej tej sieci energetycznej? No przecież, że nie oni. My. W Ohio już to poczuli. Rachunki w górę o piętnaście dolarów miesięcznie, bo obok powstały nowe serwerownie. W Virginii prognozują wzrost o dwadzieścia pięć procent. A wiecie, co jest najśmieszniejsze? Jak firma energetyczna chciała zmusić korporacje, żeby płaciły za co najmniej osiemdziesiąt pięć procent zamówionej mocy, nawet jak jej nie zużyją, to te zaniosły sprawę do sądu, że toś bezprawne i nierozsądne. No pewnie, że nierozsądne. Lepiej, żeby zapłacił za to zwykły Kowalski. I tak to się kręci. Socjalizm dla korporacji, kapitalizm dla biednych. Płacimy za drogi, z których korzystają ich ciężarówki, za wodę, którą chłodzą swoje serwery, a teraz będziemy płacić za prąd dla sztucznej inteligencji, której jednym z celów jest, ironicznie, zlikwidowanie naszych miejsc pracy. W ten sposób płacisz podwójnie. Raz za subskrypcję jakiegoś czata G P T, a drugi raz w rachunku za prąd, żeby Microsoft w ogóle mógł go dla ciebie uruchomić. To nie jest postęp. To jest genialnie zorganizowany skok na kasę.